Co ty robisz?
Próbuję już którąś minutę zmienić ten offset.
Chyba zmielić, kapuścioszku, to wystarczą dwa klucze imbusowe. Ściągasz koło, przekładasz inserty po robocie.
Ja myślałam, że piłą. To może ty to pokaż, jak to zrobić.
Nie. Ja pokażę, spokojnie. Już wcześniej powiedziałem, będą nam potrzebne tylko dwa imbusy. Szósteczka i dwójeczka. Szóstką odkręcamy koło, dwójką luzujemy śrubki, żeby przestawić inserty. Zaczynamy od ściągnięcia koła. Teraz możemy przystąpić do ponownego założenia koła. I po robocie.